Na przestrzeni wieków ludzkie ciało było polem bitwy, na którym boski sąd manifestował się w najbardziej brutalny sposób. Surowe kary, które nie tylko niszczyły ciało, ale również zostawiały głębokie ślady na duszy i duchu. Kary tak straszliwe, że nawet najtwardsi mężczyźni nie wychodzili z nich bez szwanku. Witajcie, podróżnicy historii. Czy kiedykolwiek zastanawialiście się, jak to jest poczuć boski gniew na własnej skórze? Dziś przyjrzymy się siedmiu najbardziej przerażającym karom z Biblii, gdzie to właśnie ciało stało się głównym celem. Przygotujcie się na mrożące krew w żyłach sceny. Zanim zaczniemy, zostawcie super lajka, żeby nie przegapić tej krwawej podróży przez Pismo Święte, bez zbędnej zwłoki. Przejdźmy do filmu. Synowie Koracha. Korach, Datan i Abiram zbuntowali się przeciwko przywództwu Mojżesza i Aarona, bezpośrednio podważając boski plan. Bóg nie pozostawił tego wyzwania bez odpowiedzi. Niespodziewanie ziemia rozstąpiła się pod stopami buntowników i ich rodzin, a wszyscy zostali żywcem pochłonięci przez otchłań. Rozpaczliwe krzyki odbijały się echem, gdy ziemia zamykała się nad nimi, nie dając żadnej szansy na ucieczkę czy ocalenie. Wyobraźcie sobie ten horror, być wciąganym w otchłań, czuć jak ziemia zaciska się wokół waszego ciała, aż zostaniecie całkowicie pogrzebani. Kara ta nie tylko przynosiła śmierć, ale również skazywała na zapomnienie, ponieważ ciała tych ludzi nigdy więcej nie ujrzały światła dziennego. Trąd Miriam. Miriam, siostra Mojżesza, była wpływową postacią wśród Izraelitów, ale jej pozycja nie uchroniła jej przed brutalną karą, kiedy odważyła się podważyć autorytet brata. W ramach kary Bóg dotknął ją trądem, chorobą budzącą grozę w starożytności, ponieważ powodowała rozkład ciała i jego deformację. W jednej chwili skóra Miriam stała się biała jak śnieg, pełna otwartych, bolesnych ran. Trąd to choroba, która powoli zjada ciało. Mięso Miriam zaczęło się oddzielać, a skóra otworzyła się w owrzodzeniach, pozostawiając jej kończyny zdeformowane i bezbronne. Każdy ruch przypominał o jej stanie, a najgorsze było odizolowanie. Trędowaci byli wykluczani ze społeczności, skazani na życie poza społeczeństwem, niczym żywe trupy. Przez siedem dni Miriam cierpiała, a jej ciało powoli się rozpadało. Dopiero dzięki gorliwym modlitwom Mojżesza została uzdrowiona, ale wspomnienie tej strasznej kary pozostało na zawsze. Wyobraźcie sobie ból, gdy skóra, wasza naturalna ochrona, zaczyna się rozpadać, odsłaniając krwawiące rany i żywe mięso.
Rój robaków i król Herod. Herod Agrypa pierwszy był potężnym królem, lecz jego pycha i próżność ściągnęły na niego straszliwą karę. Gdy przyjął hołdy jako Bóg, Bóg zainterweniował w sposób przerażający. Heroda zaatakowała tajemnicza choroba, a jego ciało zaczęły pożerać robaki za życia. Jego mięso stopniowo się rozpadało, a on czuł niewyobrażalny ból, będąc zjadanym od środka. Proces ten był powolny i pełen cierpienia. Robaki nieustannie żerowały na jego ciele, aż śmierć stała się wybawieniem dla jego zgnilizny. Bycie pożartym, pozostając przytomnym, było przerażającym losem dla króla, który uważał się za nietykalnego. Krew w rzece Kiszon. Na szczycie góry Karmel starcie między Eliaszem a czterystoma pięćdziesięcioma prorokami Baala osiągnęło punkt kulminacyjny. Przez wiele godzin fałszywi prorocy wzywali swojego Boga, lecz odpowiedziała im jedynie przerażająca cisza. Kiedy Eliasz, pełen absolutnej wiary, wezwał Pana, ogień spadł z nieba, pochłaniając ofiarę oraz wodę wokół ołtarza. Jednak zwycięstwo Eliasza na tym się nie skończyło. W bezlitosnym nakazie rozkazał pojmać proroków Baala i zaprowadzić ich nad rzekę Kiszon. Z rozkazu Eliasza wszyscy czterystu pięćdziesięciu mężczyzn zostało brutalnie straconych. Scena była pełna krwawej masakry. Krew spływała do wody, barwiąc rzekę na czerwono, podczas gdy ciała były rozrywane na strzępy. Żaden z nich nie zdołał uciec przed mieczem boskiej sprawiedliwości. Ta egzekucja była czymś więcej niż zwykłą karą. Była demonstracją mocy Boga nad fałszywymi bóstwami i bałwochwalstwem. Wyobraźcie sobie przerażenie na widok tylu ludzi składanych w ofierze jednocześnie. Dźwięk mieczy rozrywających ciała, krzyki tłumione przez wody niosące krew proroków. Drwiący młodzieńcy. Elizeusz, prorok, został wyśmiany przez grupę młodzieńców, którzy nazywali go Łysym. W odpowiedzi Elizeusz rzucił klątwę, a z lasu wyszły dwie wściekłe niedźwiedzice. Rozwścieczone zaatakowały i rozszarpały czterdziestu dwóch z tych młodych ludzi. Ostro zakończone pazury niedźwiedzi rozdzierały ciało, podczas gdy krzyki bólu rozbrzmiewały w powietrzu. Ciała zostały rozerwane na strzępy w zaledwie kilka minut. Był to dziki, nieoczekiwany atak, w którym boska sprawiedliwość przyjęła formę dzikich bestii. Wyobraźcie sobie ucieczkę przed niepowstrzymaną bestią, nie mając szans na ratunek, czując jej szpony tnące skórę i mięśnie.
Ciało zmiażdżone przez tłum. Po nieposłuszeństwie wobec boskich nakazów podczas podboju Jerycha, Akan i jego rodzina zostali skazani na ukamienowanie. Egzekucja była okrutna. Wielkie kamienie rzucane przez tłum łamały kości i przebijały ciało, aż ciało zostało całkowicie zmiażdżone. Ciężar kamieni niszczył wszystko – mięśnie, kości, narządy. Śmierć przychodziła powoli pośród krzyków i jęków, gdy każdy kolejny kamień zadawał coraz większy ból. Ukamienowanie było jedną z najbardziej brutalnych form egzekucji, w której uczestniczyła cała społeczność. Śmierć nie była szybka. Wyobraź sobie uderzenie kamieni, jedno po drugim, aż twoje ciało przestanie to wytrzymywać. Udręka Antiocha Epifanesa. Antioch Epifanes, arogancki i bezlitosny król, ośmielił się zbezcześcić świętą świątynię jerozolimską, wznosząc ołtarz ku czci Zeusa i składając ofiary ze świń w najświętszym miejscu Żydów. Jego pogarda dla tego, co boskie, nie znała granic, a jego tyrania siała cierpienie wszędzie, gdzie się pojawił. Jednak kara przyszła w sposób powolny, bolesny i odrażający, gdy dotknęła go straszliwa choroba. Podczas kampanii wojennej Antioch został zaatakowany przez tajemniczą, śmiertelną dolegliwość. Jego ciało zaczęło gnić za życia. Mięso, trawione od wewnątrz, wydzielało tak silny odór zgnilizny, że nikt nie mógł się do niego zbliżyć. Król, który niegdyś budził strach, został opuszczony przez wszystkich i konał w całkowitej udręce. Robaki toczyły jego ciało, a skóra rozpadała się na wrzody, podczas gdy on błagał o litość. Lecz boski wyrok był nieodwracalny. Ból, którego doświadczył, był niewyobrażalny. Połączenie fizycznego cierpienia, powolnego rozkładu i przerażającej świadomości, że jego śmierć będzie samotna i pozbawiona honoru. Antioch został pożarty nie przez wrogów, lecz przez niewidzialną siłę, która trawiła jego ciało i duszę. I tak dotarliśmy do końca tej podróży. Powiedzcie mi, co gorsze, zostać pożartym przez psy czy robaki? Wybór nie jest prosty, prawda? Zostawcie komentarz i podzielcie się swoimi przemyśleniami. Nie zapomnijcie zostawić lajka, bo to bardzo pomaga. Jeśli ten film był dla was interesujący, udostępnijcie go. Do zobaczenia wkrótce. Pokój z wami. Zostańcie z Bogiem.